Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Chciałam z Wami podzielić się taką piękną wiadomością od Wszechświata. Mianowicie wczoraj znalazłam grosz. Piękny grosz. Niby nic takiego, ale właśnie poprzez to Wszechświat z nami się komunikuje. Z tyłu jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nowy pewnie nie zobaczycie, to musicie mi uwierzyć na słowo. <laughs> Więc dwa tysiące dwudziesty pierwszy daje nam piąteczkę, czyli mamy początek zmian. Ja bym chciała mm, dopytać, jakie nowości tutaj do nas idą e, i w związku z tym, że ja ten grosz znalazłam, to jest także przekaz dla Was, ponieważ w związku z tym, że jesteśmy tutaj razem i tworzymy pewną społeczność, Wy jesteście w moim polu, a ja jestem w Waszym polu, więc te energie się przenikają. Zobaczmy tutaj z kart Tarota, co nowego się zaczyna. Co nowego się zaczyna? Poproszę moje wyższe ja o prowadzenie mnie w tym czytaniu i zobaczmy, co nowego tutaj się zaczyna dla nas. Piątka, więc jest transformacja, ale jeden plus pięć daje nam również sześć, czyli równowagę, harmonię, poczucie bezpieczeństwa. Popatrzmy. Z przełożenia energia diabła, czyli tu mamy jakieś zakończenia. Zakończenia z uzależnieniami, ze strachem, z niskim poczuciem własnej wartości, a różnymi takimi uwikłaniami. To się, kochani, kończy. Co jeszcze? Może tutaj chodzić o jakiegoś mężczyznę, który mocno dominuje, albo może też chodzić o energię męską, która tutaj będzie mocno zaznaczała się w najbliższym czasie w naszym życiu. Dobra, popatrzmy dalej i zobaczymy, co tutaj się zaczyna, co Wszechświat chciał przekazać poprzez to odkrycie. Osiem kielichów.
Mhm. Czyli mamy tutaj pokazane odejście emocjonalne od kogoś, od czegoś. Tutaj, słuchajcie, jest ewidentnie koniec różnych trudnych ym, sytuacji, ale to jest Wasza decyzja. Wy tutaj odsuwacie się od czegoś. Zostawiacie drogę, którą podążaliście do tej pory, zostawiacie te osiem kielichów tutaj ułożonych i wyruszacie przed siebie, w stronę własnego szczęścia. Bardzo ważne jest też to, że energia tej karty to jedno, energia płynąca ze wszechświata to drugie, ale to, co Wy też zrobicie z tą energią, jest już po Waszej stronie. Więc generalnie wszechświat Ci pokazuje nowy początek, czas odejścia od czegoś trudnego, toksycznego, oddalenie emocjonalne, poszukiwanie równowagi, poszukiwanie szczęścia. To tutaj Wszechświat Ci chce powiedzieć, że to jest najlepszy do tego czas. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co jeszcze Wszechświat chciałby zakomunikować. No właśnie, dziewięć mieczy, czyli to odejście emocjonalne lub też fizycznie, jeżeli postanowicie odsunąć się od czegoś czy od kogoś, jest związane z dużym stresem. Być może nieprzespane noce, trudne myśli, ale dziewięć mieczy, z racji tego, że jest to dziewiątka, mówi także o zakończeniu tego negatywnego myślenia, bo to jest właśnie taka energia nakręcania się, słuchajcie, starych schematów. Słuchajcie, jeżeli Wy na przykład właśnie nakręcacie się, wchodzicie w te czarne myśli, to warto to zatrzymać. Warto mm, nie iść w tę stronę, bo to jest stary schemat. Czas na budowanie nowego systemu myślenia, na taką świadomość, że mm, okej, być może do tej pory tak i tak właśnie funkcjonowałam, czy funkcjonowałem, że mm, szłam w to negatywne myślenie, ale teraz nie wybieram tego. Zobaczmy, co jeszcze tutaj Wszechświat chciałby nam powiedzieć. Co nas czeka po tym odejściu emocjonalnym? Bo tutaj też, słuchajcie, zakończacie jakąś trudną wędrówkę. Hmm? Co nas czeka? Dwójka monet. Czyli po prostu zmiana. Zmiana, która będzie wymagała, wiecie czego? Elastyczności. Elastyczności w myśleniu, w działaniu.
Tutaj, słuchajcie, też mm, pokazują się różne trudności związane z tą zmianą. Ale to jest niezbędne, to jest kluczowe, by pójść do przodu. Jakie to mogą być trudności? No tutaj mm, pokazuje się aspekt finansowy jako ważny, jako znaczący, że trzeba będzie, kochani, e, nauczyć się obracać pieniędzmi, trzeba będzie wykorzystywać dodatkowe szanse i możliwości e, materialne, ale przede wszystkim jest tu potrzeba elastyczności w działaniu, w myśleniu. Nie ma tutaj y, takiego kurczowego trzymania się, słuchajcie, jednej opcji na przykład, czy też jakiegoś starego sposobu bycia. Nie. To, co tutaj się dzieje, będzie wymagało od Was, no powiedziałabym, pewnych akrobacji, ale jest to warte wysiłku, ponieważ dwójka monet jest energią mówiącą o zasiewie. To jest sól ziemi, tak? Więc to, co teraz będziesz zasiewać, będziesz zbierać już wkrótce. W postaci właśnie obfitych plonów, ale tu, kochani, jest potrzeba pracy. Pracy, zdecydowanie pracy i utrzymywania równowagi. Dobrze, to zobaczmy w takim razie, co tutaj jeszcze powinniśmy zostawić w tym czasie. Co zostawić w tym czasie? Um, zostawić opieszałość. Zostawić tak, opieszałość, ale i też jest druga informacja, zostawić nadmierny pośpiech. Ja mam takie poczucie, że tutaj działania Wasze będą potrzebowały pewnego zrównoważenia. Żeby właśnie iść do przodu, trzeba będzie dobrze mm, trzymać te lejce tutaj, ponieważ konie mogą nas bardzo szybko pociągnąć do przodu. Czyli jeżeli zwlekacie tutaj z pewnymi decyzjami, to nadchodzi czas właśnie na zmiany, ale tu pośpiech nie jest wskazany. Dlaczego jest potrzebny czas na zmiany? Ponieważ dochodzi do eskalacji Waszych myśli, do popadania w tak zwaną czarną dziurę, z której Wy nie widzicie wyjścia.
Co Wam pomoże w tej transformacji? Bo tu mamy, słuchajcie, początek transformacji. jeden, pięć i sześć, czyli początek transformacji, która nas prowadzi przez yy, dosyć, bym powiedziała, wyboistą drogę, ale prowadzi nas do szczęścia. Co będzie nam tutaj pomagać? Zobaczmy. Kapłan, czyli Twoja wiedza, Twoja mądrość życiowa, którą do tej pory zdobyłeś. To jest Twoją tarczą obronną, ale mogą tutaj odgrywać ym, również ważną rolę mężczyźni lub też przewodnicy duchowi, osoby starsze, które mają wiele mądrości i które dzielą się z Tobą wiedzą. To już Ty sam uznasz, która wersja jest bardziej dla Ciebie, natomiast ja bardziej czuję takie połączenie obu opcji. Czyli Twoje doświadczenia, Twoja wiedza, Twoja mądrość plus ważne osoby, które mogą Ci pokazać ścieżkę, które mogą Ci wskazać, jak coś zrobić. Dobrze. Mm. I jeszcze tutaj z talii Twoje światło podpowiedzi dla Was na czas tej transformacji. Popatrzmy. Podpowiedzi dla Was na czas tej transformacji. Macie, kochani, ochronę. Nadchodzi czas odzyskiwania swojej mocy i przecinania więzów. To czas odzyskiwania duszy. Waszej duszy. Jesteś w drodze do świętego miejsca. Nadchodzi czas inicjacji. Ja mam takie poczucie, że jeżeli Wy nawet teraz się nie zmierzycie z pewnymi zmianami, to i tak przyjdzie to do Was w Waszym życiu, prędzej czy później. Hmm? Wiecznie rozkwitająca róża. To przydarza się dla Ciebie, a nie Tobie. Czyli tu jest też powiedziane, że ta sytuacja ma bardzo duży potencjał rozwojowy. Nawet jeżeli teraz powiesz nie, to, to, to nie może być prawda, to tutaj właśnie te energie chcą Ci przekazać, że mm, masz tutaj możliwość wzrostu. Wszystko to, co teraz się dzieje, jest dla Ciebie. Jest dla Ciebie, ponieważ tutaj chodzi o Twoje, powiedziałabym, obudzenie się ze snu, wiecie?
Dziewiątka mieczy też mówi często o aspekcie właśnie snów. Tu mamy sny, tu mamy sny, przebudzenie ze snu. I wiecie co? I to przebudzenie ze snu nie jest łatwe i nie jest wygodne w ogóle, ponieważ będzie, tak jak mówię, wymagało tutaj pewnych akrobacji <laughs> waszych, tak? Pewnych zabiegów nowych, nowych technik i w ogóle też powiedziałabym dopasowywania się do różnych trudnych okoliczności, ale widzisz, jeżeli teraz powiesz, że pozostajesz tu, gdzie jesteś, oczywiście możesz tak zrobić, natomiast i tak w tym życiu prawdopodobnie ta inicjacja się zadzieje, bo ja czuję, że to jest taki właśnie moment Twojego przechodzenia z jednego jakby portalu w drugi portal. Mhm. Zdecydowanie, bo zobaczcie, tutaj jest osiem kielichów, to jest droga, którą Wy do tej pory podążaliście. Idziecie w stronę nieznaną, w stronę nowego początku. I tu mamy dwójka monet, jeden portal, drugi portal, czas przejściowy i to napawa stresem, napawa strachem pewnym. Ja też nagrałam wczoraj film, jak sobie właśnie radzić z lękiem. Myślę, że dziewiątka mieczy to jest właśnie ewidentnie ta energia lęku, z którą dobrze by było popracować. Ja też zawsze uważam, że taki zdrowy strach, tak, jakby zdrowy w tym sensie, że nie, nie przeradza się to w lęk, który paraliżuje. Yy, może też mieć funkcję informacyjną, może mieć też funkcję mm, zabezpieczającą Ciebie, tak? Yy, dającą Ci możliwość przewidzenia pewnych na przykład konsekwencji Twoich czynów i tak dalej. Więc strach jest ok, pod warunkiem, że my go odczytujemy jasno i słusznie. Ym, zobaczmy teraz ta wiecznie rozkwitająca róża. No właśnie. Kluczowym życiowym wyzwaniem jest otwarcie serca w momentach, kiedy najbardziej chcemy utrzymać je w zamknięciu. Aby poddać się życiu i dać się otworzyć e, poprzez stratę i zranienie. Pozwolić, aby to, co znika, znikło. Czyli tutaj mamy czas znikania. Tutaj e, wiecie, jak teraz zobaczyłam tą energię? Jakby po prostu te portale się zaczęły przenikać, że ta rzeczywistość, w której Wy funkcjonujecie do tej pory, tak jakby nabiera tego nowego kształtu, nowej formy. Dokładnie, dwójka monet. Coś tu nabiera nowej formy. Mhm.
I bycie człowiekiem wymaga wiele odwagi. Dobrze przeżyte życie jest zawsze pełne strat i tragedii, ale również triumfów i przygód. Gdziekolwiek znajdujesz się w danym momencie, życie zachęca Cię do tego, abyś nie zamykał swojego serca, bez względu na to, jak może boleć. Poddaj się życiu i daj się otworzyć. I to, co teraz się dzieje, jest dla Ciebie trudne. To jest trudny czas. Zamiast pomstować na trudności, postaraj się dostrzec, dostrzec w nich szansę. Mimo ciężaru, który nosisz, życie toczy się dla Ciebie, a nie jedynie się Tobie przytrafia. A pewnego dnia w najbliższej przyszłości może się okazać, że będziesz wdzięczny temu, co Ciebie złamało i otworzyło. Teraz działaj ostrożnie. Traktuj siebie jak małe dziecko. Owiń się w koc i zaufaj, że wszechświat Cię tuli. Jesteś bezpieczny. Wszystko będzie w porządku, czyli to jest, kochani, przejściowe. To nie jest na zawsze. Ten moment Waszego życia minie. Z kart mocy, kochani, przekaz dla Was. Zanim zrozumiesz innych ludzi, zrób najpierw ruch do siebie. Daj sobie wsparcie. Kiedy będziesz mocno osadzony w sobie samym, wtedy jesteś gotowy, by wybaczyć innym. Najpierw idź do siebie. Przytul swoje wewnętrzne dziecko. Tak, i wyjdziecie do siebie, kochani. Lub też powinniście pójść. I tu jeszcze przekaz. Powielasz trudne relacje? Nie układa ci się? Odpowiedź na te pytania znajdziesz w sile swoich przekonań. Przekonania nie zawsze nam służą, by budować szczęśliwe życie. Rozpoznaj swoje przekonania, zmień je i żyj z pasją. Mhm. I to jest właśnie ten moment zmiany, która dzieje się w Waszym życiu. I to nie jest łatwe, bo zmiana nie jest łatwa, ale często jest kluczowa. Kochani, wszystkiego dobrego. Niech ten grosik przynosi nam szczęście, ponieważ jest on symbolem szczęścia. Ja Wam życzę ciepełka, serduszek, cudowności, dużo, dużo miłości i radości. A że się rymuje, to mówię prawdę. <laughs> Buziaczki, pa pa!